Witajcie, prawdziwi Polacy. Chciałem powiedzieć dwie rzeczy. Jedna to wszystko za darmo w Anglii. Ale zanim do tego dojdę, to chciałem podziękować za dzisiejszego live'a i, e, i za przyjemną rozmowę. Zarówno z, ze Słowianami, e, jak i, jak i z wierzącymi. Pozdrawiam serdecznie i dziękuję jeszcze raz. Natomiast wszystko za darmo w Anglii, wszystko za darmo. Darmowy boiler, wymiana boilera, e, darmowe ogrzewanie, darmowe, mm, e, e, darmowe izolacja sufitu, darmowa izolacja ścian, e, pokoi, izolacja dachu, izolacja darmowa podłogi, darmowa izolacja, jakieś tam inne rzeczy, pompa ciepła darmowa i storage heaters, wszystko za darmo, baterie nawet słoneczne, panele słoneczne za darmo, free solar, solar panels i, i baterie, które trzymają prąd uzyskany z paneli słonecznych za darmo. Wszystko za darmo. Właśnie ulotkę dostałem, przyszedł też gościu, oferując wszystko za darmo. I jak widzicie, jest napisane e, fundowane przez U K Government. No nie, to nie jest fundowane przez U K Government, to jest fundowane przez ludzi pracujących i płacących osiemdziesiąt ponad procent podatków, a, e, a gdyby nie było tego rozdawnictwa, no to te podatki mogłyby być mniejsze oczywiście, gdyby nie przywłaszczali sobie pieniędzy, bo nadal podatek może być wysoki, tylko pieniądze szłyby do kieszeni. W sumie, jak tak pomyśleć, że zamiast do kieszeni e, rozdają za darmo jakieś inne rzeczy, to chyba może to i lepiej, że, że za darmo ręką przepracowanych ludzi i płacących horrendalnie wysokie podatki, które nie dają im wyżyw-, wyżywić własną rodzinę, że te pieniądze są na coś pożytecznego wydane. No mam nadzieję, że to jest pożyteczne. Pozdrawiam serdecznie, prawdziwi Polacy. Życzę Wam przyjemnego dnia i przyjemnych live'ów, okienek, co tam robicie, żebyście mnie spotkali na swojej drodze samych przyjemnych ludzi.